Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Czy ta relacja ma szansę się odrodzić? Do wyboru trzy karty, to są tylko karty wyboru. Jeden, dwa i to jest trzy. Czy ta relacja ma szansę się odrodzić? Jeżeli chcesz wiedzieć, wybierz. Ok. Trzy na boczek, dwa na boczek. Jedyneczka zostaje, wasz wybór. Czy ta relacja ma szansę się odrodzić? No i teraz tak, cóż tutaj karty chcą powiedzieć? Na początku chciałabym zaznaczyć, że jest to czytanie ogólne, czyli wiecie, że tutaj nie każdy się w tym czytaniu odnajdzie. Mam nadzieję, że jesteście tego świadomi. Jeżeli czujesz, że ono już w pierwszych słowach nie jest dla Ciebie, to zostaw to. I teraz tak, moja droga jedyneczko, czy ta relacja ma szansę się odrodzić? Karty mi pokazują, że chyba nie do końca, bo tutaj karty pokazują, że tu by trzeba było bardzo dużo pracy włożyć, bardzo dużo zmienić i zarówno Ty potrzebowałabyś przejść jakąś transformację, zmienić swoje myśli, nastawienie i zarówno też ta druga osoba, a Wy tak jakby już od siebie się troszeczkę zaczęliście odwracać. Mam wrażenie, że do jakiegoś czasu wstecz byłaby większa szansa na to, ale na ten moment karty pokazują, że tutaj jest ciężko, bo brakuje komuś cierpliwości, bo wiele tajemnic jest, wiele sytuacji, spraw jest niewyjaśnionych. Ktoś może też stać między Wami na drodze do tego, żeby to szczęście było znów między Wami. Powiem tak, tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, chociaż no, myślę, że tak nie do końca pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Większy procent jest na to, że jednak ta relacja no nie ma tej szansy do odrodzenia się, ale gdyby tutaj uprzeć się i pracować nad tym i zmieniać małymi krokami wszystko, więcej ze sobą rozmawiać, no to karty pokazują, że no Trzeba by uzbroić się w cierpliwość, no i coś z tego mogłoby być. Ale karty mi pokazują, że półprawdy, niedopowiedzenia, intrygi, poczucie jakiejś rany, rana odrzucenia, jakieś skrzywdzenie, być może też zdrada. I w konsekwencji takie odwracanie się, myślokształty, takie wrażenie, ach, on nie zasługuje na mnie, ja nie zasługuję na niego. To też nie pomaga, tak? Ale zobaczymy sobie, czy ta relacja ma szansę się odrodzić. No jesteście bardzo mocno dla siebie lustrzanym odbiciem. Jest to trudna relacja, bo jest to relacja karmiczna. No szansa jest, szansa jest, ale zobacz, do czego to zmierza. Gdyby tutaj nawet pracować, zmieniać ten schemat działania, no to i tak finalnie kończycie z jakimś poczuciem złamanego serca. Myślę, że bardziej jesteście dla siebie lekcją do przerobienia. Myślę, że bardziej funkcjonujecie na zasadzie takiej, że ty jesteś nauczycielem dla tej osoby, ta osoba jest nauczycielem dla ciebie. Powyciągać z tego wnioski, przepracować to i ruszać z nowym doświadczeniem naprzód. Wszystkiego dobrego. Dwójeczki, wasz wybór. I patrzymy, czy ta relacja ma szansę się odrodzić. Oczywiście pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Ja wiem, że wy wiecie, ale ja to muszę przypominać. Nie dla każdego ten przekaz będzie. Jeżeli już w pierwszych słowach poczujesz, że z tobą nie rezonuje, to zostaw to. Nic na siłę tutaj nie można dopasowywać. Dobrze, i patrzymy sobie, czy ta relacja ma szansę się odrodzić. Pokażcie karty. Dobrze, więc tak, patrzymy tutaj sobie już, czy ta relacja ma szansę się odrodzić. No, ta osoba, o której myślisz, no ta osoba nie jest do końca zdecydowana. Ta osoba jest bardzo zmienna emocjonalnie i ona tak, przez moment myśli tak, okej, chcę, będę się starać, będę prosić, będę wszystko naprawiać, ja widzę przyszłość, ja to wszystko zbuduję, ja to wszystko odnowię, a za chwilę nagle coś takiego nagle się dzieje i ta osoba zupełnie zmienia zdanie. Nie można, na, nie można budować na słowie, na działaniu tej osoby przyszłości, bo ta osoba jest według mnie zmienna emocjonalnie i niepewna.
Ty też widzę, że czarno już to zaczynasz widzieć. Czujesz te blokady i wiesz, że tutaj coś nie do końca idzie. Bardzo byś chciała być, droga dwójeczko, osobą kochaną, dowartościowaną. Bardzo byś chciała tego szczęścia, tej miłości, tej relacji, tego spokoju ducha, ale wiesz i czujesz, że z tą osobą ciężko jest, tak? No zresztą, gdyby nie było ciężko, to byś nie była na tym czytaniu, tak? Czy ta relacja ma szansę się odrodzić? Nie za bardzo. Nie za bardzo. Tutaj dużo się wydarzyło. Tutaj ktoś z Was może być już w nowym początku. Ktoś z Was może gdzieś coś budować, planować, mieć kogoś innego przy sobie, myśleć o kimś innym, karty mi pokazują, tak? Tutaj dużo się podziało, dużo się wydarzyło i żeby można było dać sobie szansę na odrodzenie w tej relacji, to by trzeba było tutaj dużo wybaczyć, dużo przepracować. Być może ktoś zdradził i z tej zdrady pojawiło się dziecko i to też może być dla kogoś z Was bardzo dużą przeszkodą i wewnętrznym żalem. Ktoś stawia mocną granicę. Jedna osoba niby chce, ale jest zmienna, druga strona stawia granicę, blokuje się, szuka poczucia własnej wartości, szuka poczucia miłości w sobie i to jest dobre. No nie, raczej widzę, że no raczej nie czuję tutaj tej energii, że jest szansa na odrodzenie się. Być może, jeżeli tworzyliście kiedyś rodzinę, macie wspólne dziecko czy dzieci, to szansa jest jedynie taka, że możecie ze względu na tą rodzinę, którą tworzyliście i dalej poniekąd tworzycie, no to możecie gdzieś tam ten, może ten kontakt między wami być, ale żeby mm, relacja się między wami odrodziła, no to jesteście w energii eremity. I jak tutaj u dwójeczek to się pokazuje? No widzisz, zmienne bardzo emocje. Można by z tego coś stworzyć, ale to są zmienne emocje. Huśtawka emocjonalna, złości, żale. Jest młotek. Młotek ma funkcję budowania, ale też burzenia, niszczenia. Jak wy to wykorzystacie, to zależy od was. Trzeba by popracować nad huśtawką emocjonalną. Wszystkiego dobrego. I trójeczka. Taka zimowa odsłona, jesienno-zimowa. Dobrze. Czy ta relacja ma szansę się odrodzić? Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Ja wiem, że Wy o tym wiecie, ale moje drogie trójeczki, przepraszam za te hałasy, ale syn płucze wejście i tak to robi już od dłuższego czasu i no dobra, chyba skończył. Dobrze, moje drogie trójeczki, pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, nie każdy się w nim odnajdzie. Jeżeli po pierwszych słowach poczujesz, że z Tobą nie rezonuje, zostaw to. Dobrze, i patrzymy, czy ta relacja ma szansę się odrodzić dla trójeczek. Hmm.
No i teraz tak, nosisz jakiś głęboki żal do tej osoby, tak? Trzymasz jakąś głęboką urazę, stawiasz jakąś granicę, odwracasz się, odgradzasz się, czujesz się osobą zranioną, skrzywdzoną. Może tutaj mm, ktoś z Was wszedł w romans, jakaś tutaj zdrada, romans, coś takiego. To może być romans fizyczny, ale to może być też takie romansowanie, flirtowanie słowem. No karty pokazują mi, że ciężko jest, ciężko jest. Nie jest to do końca przekreślone, ale jest ciężko. Jeżeli miałoby się coś między Wami odrodzić, to co zostało zepsute, to nie wiem dlaczego, ale karty mi pokazują, że byłoby to tylko na chwilę. Ja to tak przynajmniej czuję, że tutaj taka energia się pokazuje, że pojawiacie się razem znów, jesteście razem, ale przez chwilę jest to i za chwilę to się kończy. Potem znów jest, potem znów się kończy. Tu może brakować cierpliwości, tu może brakować pozytywnego nastawienia. Tutaj ta złość może jednak brać górą, ten wewnętrzny żal, te porozumienie, ta komunikacja między Wami, ona może być dość zaburzona, bo Wy możecie, Ty możesz mieć inne wyobrażenie, inne myśli i ta druga strona również. I niby będziecie mówić o jednym, ale zupełnie to wszystko inaczej może wyglądać. Źle to może być odbierane między Wami, tak? Myślę, że nie wiem dlaczego, być może się mylę, ale tak czuję, że ta osoba, ona może i by tutaj konkretniej działała, ale być może ona czuje blokadę z twojej strony co do dania tej szansy, żeby się odrodziła relacja między wami. Jest tutaj chłód, bije tu jakimś chłodem. Może tu by trzeba było z jakiejś terapii skorzystać. I jak tutaj wygląda? No, uczucie było i poniekąd gdzieś jest, ale jest ciężko, jest ciężko. Możecie dać sobie szansę, możecie zaryzykować, ale ktoś z Was może wychodzić z założenia, danie tej szansy to będzie podjęcie ryzyka. I, i nawet jeżeli Ty dasz szansę tej osobie, tak myślę, że to chodzi o Ciebie, to będziesz oczekiwała, wykaż się, postaraj się, napraw to, co zepsułeś. Tak? Okej, wszystkiego dobrego.